Quiero emborrachar mi corazón para pagar un loco amor que más que amor es un sufrir. Y aquí vengo para eso, a borrar antiguos besos en los besos de otras bocas. Si su amor fue flor de un día, ¿por qué causa siempre?
Jesteśmy na wyspie Lanzarote, przy plaży Papagayo, jedno z piękniejszych miejsc na Wyspach Kanaryjskich. A i przy tej okazji może opowiem wam historię mojej podróży dookoła świata. Z Dakaru zaczął się rejs dookoła świata pierwszego czerwca. Rejs przez Atlantyk, krótki pobyt na Curaçao, Antyle Holenderskie, Kanał Panamski, kilka dni pobyt w Panamie, Ekwador, Esmeralda, Port Esmeralda, Galapagos. Tu było mniej więcej miesiąc czasu trwał ten rejs. Powiedzmy tutaj około, około dwóch tygodni. I z, z Galapagos znów około miesiąca na, na Markizy francuskie. Z Markiz do Tahiti, Tahiti, Bora Bora, Huahine, z Bora Bora Huahine na archipelag Cooka, stolica wyspa Rarotonga, kilka dni na wyspie Rarotonga i najbardziej wysunięty port na północy Nowej Zelandii, kwarantanna w Whangarei i wyjazd do Australii w styczniu, ostatniego grudnia do stycznia. Melbourne, około trzech, dwa, trzy, dwa i pół tygodnia, trzech tygodni, kilka dni pobytu w Melbourne i, i rejs do mm, Fremantle, blisko de Perth, część y, y, zachodnia Australii. Kilka dni pobytu i rejs do Durbanu. To jest akurat pokazany taki moment, w którym łódkę położyło kilkakrotnie i około dwieście czterdzieści mil wzniesienie na, na północ, na południe, przepraszam. Wejście, wejście do Durbanu, reparacja wszystkiego, co było porwane, zniszczone i tak dalej. Około pobyt około trzech tygodni, włącznie z wymianą żagli i tak dalej, i tak dalej. Cape Town od, po stronie Atlantyku, kilka dni i powrót do Dakaru dwudziestego ósmego maja. Cały rejs trwał jedenaście miesięcy i dwadzieścia osiem dni. Nazwa łódki Roque Aguero w kolorach narodowych, biało-czerwonych i okres, który, który trwał rejs. Właśnie te jedenastego, pierwszego czerwca dwa tysiące szóstego i dwudziestego ósmego maja dwa tysiące siódmego. Typowa łódka turystyczna to jest Bawaria czterdzieści, czterdzieści stóp. Ma dwanaście metrów z grosikiem tam długości, cztery metry szeroka. Kil ma bulb keel, metr osiemdziesiąt zanurzenia. Silnik ma pięćdziesięciokonny, Volvo. Typowa turystyczna łódka. Na wyposażeniu ma radar, sondę, chartplotter, G P S, automatycznego pilota. Jest dobrze przygotowana łódka, ale jest to łódka turystyczna, typowo turystyczna łódka. Na tej łódce jedyne zmiany, które zrobiłem, polegały na dobudowaniu, na dobudowaniu konstrukcji na rufie, na której mogłem zamontować dwa panele solary do ładowania baterii i wind charger, generator wiatrowy taki. I to jest wszystko, co było zmienione. A nie, dołożyłem jeszcze akumulator. Turystycznej łódce, normalnej łódce, takiej typowej, można taki rejs zaryzykować. Mając oczywiście trochę szczęścia, no i odwagi.
Podstawowym instrumentem nawigacyjnym właściwie w całej mojej podróży to był chartplotter. Chartplotter połączony był z logiem i z G P S-em. I na takiej, powiedzmy, generalnej mapie świata wskazywał mi pozycję moją. Przy wejściach do portu, w czasie rejsu blisko wybrzeża, przy przejściu przez jakieś płycizny, posługiwałem się takim programem, który miałem zamontowany w komputerze, który się nazywa Maxi. Doskonały program. Jak byłem w Nowej Zelandii, taki żeglarz polski podłączył mi antenę, taką wewnętrzną antenę, niezależną od, od chartplotera, do komputera. I to funkcjonowało bardzo dobrze. Funkcjonowało mi przez kilka miesięcy. Właśnie wchodziłem do Melbourne na tej mapie i pomyłka była rzędu sześciu siedmiu metrów między bojami, które, które powiedzmy stały w czasie rejsu, a, a pozycją łódki w stosunku do tych boi. W tym układzie mogłem się posługiwać dwoma G P S-ami. Jeden G P S, który miałem podłączony do chartplotera i drugi niezależny przy komputerze, przy programie Maxi, co wspaniale funkcjonowało. Ten ekran to jest radar, ale pobiera dużo, dużo, dużo prądu. Właściwie na oceanie się nie używa tego.
Oprócz tych pomocy nawigacyjnych to miałem taką, takie małe radio V H F, zasięg gdzieś powiedzmy do piętnastu do dwudziestu mil, z taką słuchawką, bo ten na standardowy w którymś miejscu mi wysiadł, nie mogłem się porozumiewać, a w porcie, przy wejściu do portu trzeba zawiadamiać, zawiadamiać kapitana, że się chce wejść i tak dalej, więc jest to niezbędne. No oczywiście używałem tak samo mm, takich y, map. Tu jest, tu jest na przykład pilot chart Oceanu Indyjskiego, na którym mamy zaznaczone wiatry, jakie powiedzmy w konkretnych miesiącach powiedzmy bywały, yy, na siłę wiatru, gdzie występowały cyklony, tajfuny i tak dalej. No i to, to było, to były właściwie główne, do, do głównego jakby takiego podstawowego planowania służyły te mapy właśnie. No i używałem generalnych map, na których powiedzmy wykreślałem pozycję. To jest mapa Australii, południowego wybrzeża Australii, na której powiedzmy, widzisz, tu, tu są, tu są wykreślana, wykreślona jest cała ruta, w którym miejscu, na którym stopniu jestem, ile mil przepłynąłem. To jest cała ruta powiedzmy w koło, w koło Australii Południowej.
No troszeczkę o moim może doświadczeniu żeglarskim coś bym wam powiedział. Więc generalnie nie zachęcam ludzi, którzy nie mają doświadczenia żeglarskiego, jakiegoś kontaktu nie mieli z morzem, nie pływali chociaż trochę, ponieważ no, wiąże to się z bardzo dużym ryzykiem. Ja, ja miałem dosyć spore doświadczenie, jeżeli chodzi o przed rozpoczęciem tego rejsu z żeglarstwem, ponieważ jeszcze w Jachtklubie Polskim żeśmy pływali na Morzu Czarnym, potem pływaliśmy trochę po Bałtyku, robiłem jeden rejs z takimi znajomymi, między innymi z moim nauczycielem Jurkiem Mańkowskim do Brunsbüttel, do Kolonii. Miałem doświadczenie, ponieważ budowałem kilka łódek takich śródlądowych, jeżeli chodzi o, o budowę łódek, kilka sportyn wybudowałem. Budowałem stalowy jacht taki Horna trzydzieści czterdzieści dla, dla, dla Uniwersytetu Warszawskiego, miałem łódkę H T C budowałem, więc jeżeli chodzi o budowę i o, o znajomość łódek, miałem wystarczające doświadczenie i trochę przepływałem. Przepływałem tak samo w dziewięćdziesiątym piątym roku, szóstym roku płynąłem, raz przepłynąłem Atlantyk w jedną stronę, z przyjacielem w drugą stronę. Moje przygotowania polegały na zrobieniu najpotrzebniejszych rzeczy, zaopatrzeniu się w prowiant, więc yy, zrobieniu małego spisu. Zakupy robiłem jednego dnia, ponieważ chciałem wypłynąć jak najwcześniej, tuż po, po, po rozwiązaniu powiedzmy, moich tam umów z kontrahentami. Przygotowałem łódkę w ciągu dziesięciu dni do wyjazdu. Wybrałem sobie miejsce startu jako Dakar.
W Dakarze zgłosiłem, zgłosiłem właśnie się do, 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 do kapitanatu portu i, i stąd rozpocząłem podróż. Bez specjalnych problemów pokonałem, pokonałem Atlantyk, też mówię szybko, ale pokonałem Atlantyk bez specjalnych przygód. Przy wejściu na, na Karaiby między Martyniką a Santa Lucią yy, trafiłem na jakąś, na, na taką dosyć nieprzyjemną pogodę, tam walczyłem chyba z, z nocy, tam z pół dnia, yy, ale przesz-, przeszłem na, na drugą stronę, na Karaiby. Dopłynąłem, dopłynąłem bez specjalnych tam przygód na Curaçao. Dlaczego na Curaçao? Na Curaçao, na Curaçao byłem, byłem, byłem yy, ponad dziesięć lat temu, dwanaście lat właściwie temu wcześniej i chciałem porównać, zobaczyć, jak wygląda, powiedzmy, ten stan obecny. Po trzech dniach popłynąłem do, do yy, kanału Panamskiego. Yy, śluzy wznoszą łódkę czy statek na wysokość tam sześćdziesięciu chyba ośmiu metrów, na trzystopniowe śluzy. Wchodzi się na poziom jeziora Gatun, który jest wyższy od Morza Karaibskiego i od Pacyfiku, o tą właśnie wysokość, o którą, o której mówiłem, i yy, po przepłynięciu jeziora, to jest jakieś tam trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści kilometrów, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, yy, następnymi, następnymi trzema stopniami schodzi się z powrotem do poziomu Pacyfiku. Oczywiście jest wymagane posiadanie pełnej załogi, ponieważ ja byłem sam, musiałem skorzystać tam z miejscowych żeglarzy, przez śluzę. I to zwykle się przeprawia z jakimś statkiem, w związku z tym statek rusza, śrubą zaczyna, zaczyna tam pracować, w związku z tym są, są, trzeba, trzeba tą łódkę utrzymywać ciągle w pozycji, w pozycji takiej mm, centralnej. Spędziliśmy noc na, na jeziorze Gatun i następnego dnia rano, rano y, trzema zejściami w dół y, dopłynęliśmy do y, Panamy. Na Tahiti spotkałem przyjaciela sprzed piętnastu dwudziestu lat, Wojtka Ogrzewalskiego, z którym żeśmy spędzili bardzo, bardzo przyjemne dwa, trzy albo trzy tygodnie. Z Tahiti popłynąłem dalej, powiedzmy tam na Bora Bora spotkałem człowieka, takiego Polaka, który tam mieszka, yy, który tam na, tako, na takiej wyspie ma taki ala hotelik, ala pensjonat. Bardzo przyjemnych ludzi spotkałem na mm, Polaków, Polonię Polską, na, yy, w Nowej Zelandii. Spotkaliśmy się z trzy, cztery jachty polskie, cztery jachty polskie spotkały się na, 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 w Nowej Zelandii w listopadzie, pod koniec listopada dwa tysiące szóstego roku. Był to Jurek z Vancouver z Basią, z żoną. Aha, z żoną. Oni byli na jachcie Gdańsk pod banderą polską.
Hruzewicz, Jarek Hruzewicz z, z Miami, był na jachcie Sweet Weather, pod też banderą polską, i Tristan, nie pamiętam jego nazwiska, na katamaranie. Razem spędzaliśmy święta. No więc następny znajomy, uroczy człowiek, po siedemdziesiątce, były komandor, komandor Royal Clubu Victoria, królewskiego klubu w Australii, w Melbourne, który ma, jest z dziewczyną, Polką, i który pierwszy mnie przywitał, jak dopłynąłem, dopłynąłem do, do Kei. Zajął się od pierwszego dnia bezinteresownie, woził mnie po wszystkich tam miejscach, gdzie miałem reparacje, robić żagli, rewizję motoru do dingi i tak dalej, i tak dalej. Będąc w Melbourne, dzwoniłem do mojego, do mojego syna w Polsce, żeby znalazł mi, znalazł mi telefon do mojego przyjaciela z dzieciństwa, do Mirka w Johannesburgu. Skontaktowałem się z nim. Żeśmy z godzinę czasu stracili na, spędzili przy telefonie i umówiliśmy się mniej więcej za półtora miesiąca, dwa miesiące w Durbanie. Żeśmy się uściskali, ucałowali. Także dla samych, dla samej takiej, takiego jednego spotkania warto było zrobić, zrobić ten rejs. A to był mój przyjaciel z lat dzieciństwa, Mirek Deja, z którym spędziliśmy dwadzieścia pięć lat naszej przygody młodości. Nie widzieliśmy się trzydzieści pięć lat. W momencie, kiedy spotkaliśmy się, mieliśmy po sześćdziesiąt. Więc i muszę, muszę, <laughs> muszę wam powiedzieć, że to spotkanie nasze było takie, że jakbyś, jakby nie było tych trzydziestu pięciu lat. Spotkaliśmy się tak, jakbyśmy się rozstali wczoraj. Z zakupów te, które zrobiłem na samym początku, zrobiłem ich, zrobiłem ich bardzo dużo i w nadmiarze. Kupiłem bardzo dużo różnego rodzaju konserw, puszek i tak dalej, takich dobrej jakości, z długim terminem, z długim terminem ważności. W związku z tym, jak gdzieś chyba na, na, na Pacyfiku dopiero zacząłem się zaopatrywać, powiedzmy, w, w jakieś tam, powiedzmy, produkty niepuszkowe. To moje doświadczenie jest trochę, nie, nie jest takie, nie jest takie duże, jako jak jeżeli chodzi o, o, O przygotowanie się pod względem żywności, bo ja nie potrafię gotować. W związku z tym wszystko, co mogłem zrobić, to usmażyć sobie jakąś jajecznicę, coś usmażyć. Najlep-, na, najbardziej mi wychodziły, wychodziło sushi, jakieś tam ryby do smażenia, puszki konserwowe. No, to jest dosyć monotonne, to, to, to monotonne jest. Jest tyle pracy na łódce, że nie ma, że nie ma czasu na to, żeby się bawić. To było na Markizach. To było na Markizach. I tam miałem pierwsze właśnie też takie zdarzenie, które mogło zakończyć moją podróż generalnie. Podchodząc do tej wyspy, byłem przygotowany na to, że trzeba będzie zaraz tam jakąś kotwicę rzucić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie byłem przygotowany na to, że z góry, z przełęczy, która jest tam między tym, bo to była górzysta wyspa, z przełęczy między dwoma, między dwoma takimi pagórkami dmuchnie wiatr. To potem taki dnia, ja byłem akurat w tym momencie na dole, podchodziłem do brzegu i dmuchnął taki wiatr, który zabrał mnie od, od stołu, od stołu, znaczy od, tyle od stołu, co od kuchni, od lodówki, do której się trzymałem jedną ręką, i rzucił mnie przez całą długość, przez całą szerokość łódki na drugą stronę, na stół nawigacyjny. Uderzyłem, opadłem i nie mogłem się podnieść. Przy uderzeniu prawdopodobnie przesunął mi się krąg. Przesunął, ale nie pękł i nie, i nie, i nie wyskoczył. Prawdopodobnie ten, ten, ten spięcie się w ostatnim momencie uratowało mi życie, bo to chodziło o życie, bo to, to tu nie było nic do, do wymyślenia. Albo, albo, ale jakby pękło coś w kręgosłupie, wiadomo, że skończona zabawa, gdzieś tam wpadł, utopił się. W tym momencie autentycznie teraz mogę powiedzieć, że poczułem strach. W tym momencie ta niemoc siedzącego człowieka obok stołu nawigacyjnego to był ten moment, w którym pomyślałem sobie, no tu, tu, tu skończysz chyba. Z momentu rezygnacji siedzącego człowieka bezradnego zacząłem ruszać, zaczęło wszystko funkcjonować. Dasz sobie radę, sobie pomyślałem, dasz sobie radę, Czerwoniec. Takie było moje, dasz sobie radę, dasz sobie radę. Dałem sobie radę, oczywiście ciężko było, bo musiałem dopłynąć do następnej wyspy, to jest prawie sto mil dalej. Nie mogłem wyjść na pokład, bo nie mogłem chodzić. Chodziłem, ale to nie, choć stanąłem na nogach, ale każdy krok to był ból, jak jasna cholera. Od, od... Bo kotwicy nie mogę rzucić, nic nie mogę zrobić, ja tego miejsca tam za dużo nie mam. Będę się kręcił w kółko, ktoś przyjedzie, powie co, postaram się wytłumaczyć, nie wiem, po hawajsku, po japońsku, po, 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 po andaluzyjsku, nie wiem, że nie mogę stamtąd wyjść, że, nie, że nic nie mogę zrobić, że jestem chory, to coś muszę powiedzieć. I tak sobie wymyśliłem, ale dochodząc do tego, jeszcze mówię, no kurwa, może mi się uda. I rzuciłem do kotwicy. Nigdy sobie nie pomyśl, nigdy bym nie pomyślał, ile szczęścia daje rzucić czasami kotwicę. Nigdy nie pomyślał, jak, jak, jaką radość może sprawić taka prosta rzecz, rzucić kotwicę.
No to opowiem wam może o tych dwóch najtrudniejszych chwilach w całym tym rejsie. Więc jeden dosyć taki dramatyczny moment był, jak wypłynąłem z Melbourne. Nie na, na wysokości jakiejś dwieście mil od, dwieście mil od Melbourne, przy, przy takim przylądku wychodzącym dosyć, dosyć daleko w morze, dopadł mnie sztorm. Byłem w odległości gdzieś trzydziestu mil od brzegu. Starałem się uciekać, ale wiatr był zachodni. Ja szłem z południa na, na taki północny zachód i wiatr zaczął mnie, zaczął mnie znosić na, na skały. Potężny sztorm wywiał mnie aż na jakieś trzy cztery mile do brzegu. Starałem się uciekać w jeden, drugi sposób, nic nie mogłem zrobić, nie miałem za genui, byłem tylko na samym grocie. <clears throat> I w pewnym momencie grot, to znaczy liny od grotu, V od grota, splątał mi się. Splątał mi się w ten sposób, że zaczął, stanął, chciałem zrobić zwrot, przy zwrocie żagiel przelatując na drugą stronę zaczął, stanął w łopocie, pozwijała się lina i na wyciągniętym żaglu, na wyciągniętym żaglu, a chcę wam powiedzieć, chcę, ja mam grota wyjm-, wyciąganego z, z masztu, co wcale nie jest najlepszym, najlepszym rozwiązaniem do tego typu żeglugi. Po ki-, po kilku godzinach <clears throat> zlikwidowałem ten problem. Włączyłem silnik i na pełnych obrotach, trzy tysiące obrotów na minutę, odchodziłem, odchodziłem od tego brzegu w ciągu godziny, może ja wiem, pół mili, pół mili na, na godzinę, możliwe, że odchodziłem od tego brzegu. No i jakoś tak się wybroniłem, tak się, tak się, jak, tak jakoś to wyszło. Mo-, swobodnie mogłem iść od tego brzegu pięćdziesiąt mil, skracając sobie drogę, albo osiemdziesiąt mil. Nie zrobiłem tego, to był prawdopodobnie pierwszy z moich błędów, który popełniłem tam na... Pierwszy, myślę, że jedyny taki poważny błąd, który zrobiłem. Taki najniebezpieczniejszy moment w całej mojej podróży to był huragan, który, yy, który mnie dopadł na osiemdziesiątym stopniu osiem tej długości geograficznej. Bo już właściwie wszystko, co najgorsze, co się już mogło stać, wszystko było porwane. Poszła, yy, poszła Genua, poszedł yy, Genua. Półtora metra, które miałem założone, bo nie było Genuy, zerwany, zerwany cały ten nad zejściówką do, do Messy, to było zerwane, lina pęknięta, storm reling porwany, urwany, urwany radar.
Zalana, zalana, zalana kabina, słup klapa z tego z, wysunięta, czterysta albo pięćset litrów wody w, w łódce, wszystkie książki, mapy, sól, cukier, co tylko tam mogło być, pływające na dnie. I ty i ja przywiązany tu na tym, na, <clears throat> na tym siedzeniu w pozycji prawie horyzontalnej. Przykryła mnie jedna, druga, trzecia fala i w pewnym momencie się człowiek czuje tak, że to nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Już, już wszystko, co mogło być najgorsze, było. Więc mówię do niego: dziadek, to jeszcze dołóż jeszcze trochę, to już nie masz więcej siły? To dołóż jeszcze trochę. I jakoś tak się już nie dokładało. Mnie tylko cały czas interesowało, czy, się, czy maszt się podniesie. Jak mnie przykryło raz, przykryło mnie drugi, trzeci, to cały czas, jak się podniosło jeden raz, jak się podniósł, bo łódka była w pozycji horyzontalnej, ja widziałem maszt ten, yy, siedząc na, na, tym, na, na tym siedzeniu, widziałem go w pozycji takiej, więc sam wisząc na, wisząc na, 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 tej, na, tej, na tej konstrukcji. To doświadczenie, to doświadczenie mówi o tym, że, że do pewnego momentu człowiek się tylko jakoś tam, powiedzmy, no nie tyle boi, co jakoś, jakoś stara się pomóc, walczyć. W pewnym momencie, jak jest już nasilenie tego maksymalne, już nic się więcej stać nie może i się traktuje, że tak musi być. Był to moment krytyczny, który, który mógł się skończyć, skończyć się mógł tragicznie, mógł się skończyć tragicznie. Ale gracias a Dios, tak mówią Hiszpanie, a dzięki Bogu, yy, udało się. Wziąłem sobie za zadanie, wypływając z portu, yy, z Bogiem Morza, z Neptunem, wejść w dobry układ. W związku z tym, przed każdym wypłynięciem z portu nalewałem sobie tak, nie wiem, pięćdziesiąt gram czy sto gram luskaczyka i z Neptunem mówiłem do niego per ty, jako dziadek, wlewałem mu, dzieliłem się tam połową szklaneczki, jedną szklaneczkę dla, dla dziadka, jedną szklaneczkę wypijałem, znaczy jedną szklaneczkę, tą resztą, drugą połowę tej szklaneczki wypijałem ja i, i aż do, aż do Australii miałem Chivasa osiemnastoletniego. W Australii chciałem kupić tego samego Chivasa, nie dostałem, kupiłem dwunastoletniego. I myślę, myślę, <laughs> że ten huragan na środku indyjskiego był spowodowany tym, że się dziadek na mnie, na mnie pogniewał, że tyle czasu wspólnie, wspólnie żeśmy spędzili na tym samym trunku i tutaj raptem taka szalona zmiana.
Pijąc najlepsze.
To mogło być, to mogło być powodem, to mogło być powodem tego, że, że mi dał nauczkę.
Pijąc najlepsze whisky.
Jak już, jak już coś zaczniesz, to kontynuuj tak, jak zacząłeś.
Quiero emborrachar mi corazón para pagar un loco amor que más que amor es un sufrir. Y aquí vengo para eso, a borrar antiguos besos en los besos de otras bocas. Si su amor fue flor de un día, ¿por qué causa siempre mía esta cruel preocupación? Quiero por los dos mi copa alzar para después poder brindar por los fracasos del amor. Nostalgias de escuchar su risa loca y sentir junto a mi boca como un fuego su respiración. Angustias de sentirme abandonado y pensar que otro a su lado pronto, pronto le hablará de amor. Hermano, yo no quiero rebajarme, ni pedirle, ni llorarle, ni decirle que no puedo más vivir. Desde mi triste soledad veré caer las rosas muertas de mi juventud. Nostalgias de escuchar su risa loca y sentir junto a mi boca como un fuego su respiración. Angustias de sentirme abandonado y pensar que otro a su lado pronto, pronto le hablará de amor. Hermano, yo no quiero rebajarme, ni pedirle, ni llorarle, ni decirle que no puedo más vivir. Desde mi triste soledad veré caer las rosas muertas de mi juventud.